No to witam Was, kochani, w kolejnym odcinku na kanale Gachol Team. Z tej strony Rafał, a córka się ze mnie śmieje. Mamy 12 w nocy, wyjeżdżamy do Władysławowa. Zapraszamy Was na najbliższe dwa odcinki. Będą z Władka, z naszego corocznego wyjazdu. Będzie to trwało 5 dni. Jest teraz, za 5 minut będzie piątek, więc dwa odcinki z wyjazdu. Jedziemy też na zlot, którego na tym kanale nie będzie, ale damy Wam link w opisie, będzie od innych twórców po prostu, żebyście zobaczyli, jak to tam wygląda. Pochodzimy trochę z wykrywaczami. Zapraszamy na przygodę. Jedziemy! No to, kochani, zaczynamy przygodę. Przed nami, jeszcze my nie włączyli nawigacji. Przed nami 665 km tam było. I wyruszamy w trasę. Jeszcze się na pewno włączymy po drodze, bo parę ładnych godzin jest do przejazdu. Mam nadzieję, że w około 6,5-7 godzin to machniemy. No i mamy, kochani, mały problem. Mamy kolizję autostradową. <laughs> Trafiliśmy lisa, szedł sobie prawym pasem. Jak ja go zaczął wyprzedzać, no to wrócił się centralnie pod auto i całe szczęście pod auto wpadł, bo jakby się odbił od zderzaka, no to byśmy musieli wracać, bo by mógł w chłodnicy wylądować. Chodźcie zobaczyć na straty, ale jeszcze cały z nerwów się trzepię. Tu, jeszcze tutaj na środku, Patrycja. On tu chyba też. Tu. Ten nosek był tu trochę odżyty, ale tego nie było. Tego środka. No i tutaj jeszcze jest. Ale najważniejsze jest to. Najważniejsze jest to, że nic nie poszły, żadne uchwyty. Nic nie pękło tak jak, ale tu jest. Ja widać, że dostał. Straszne, no. Straszne, szkoda zwierzaczka, ale jedziemy dalej. Nie trzeba się wracać. Ale rączki zadrżały. Dobra, lecimy dalej. No i co? 6:46 na miejscu. Czyli ile? Niecałe 7 godzin jazdy. Czętrzeny już.
6:46.
6:46. Dobra, idziemy się zobaczyć na plażę. No i w końcu po roku czasu dotarliśmy nad tą dużą kałużę. Coś pięknego. A tu już chłopaki z wykrywaczami. Konkurencja.
Łukaszku, jak Ci się podoba?
No, elegancko jest, super.
Pogoda piękna.
Fajnie, dopierośmy dojechali. 2 dni, ale zawsze coś.
Dobra, my próbujemy wykrywacze. Czekamy na meldunek do godziny 12, jest godzina po ósmej.
Woda!
Dziewczyny już były we wodzie. A my poszukamy sobie jakiś monetka, może wpadnie. Na pewno wpadną jakieś <laughs> kapsle. Ale ważne, żeby fajnie spędzić czas. Zobaczcie, co wyjdzie. Dobra, i mamy sytuację. Pierwsze 2 złote tutaj z wody. Dość głęboko leżało, fajnie. No i pustki, pustki, kochani. No to, kochani, te 2 złote wpadło. Się wszyscy na mnie patrzą, bo już ludzi się nazbierało przy parawanach. Ale mamy fanta kolejnego. Ale że już, kurde, mnie fale za chwilę zmyją. Mam nadzieję, że z tego będzie szczęście. Kolega Czeczen przyszedł. Pochwal się, co masz fajnego.
Same śmiecie wypadło.
Coś mi spadło następne.
A ja mam 5 eurocentów, ale tu gość chodził od rana, to też mam pełno kapsli z rybek.
Nie, tu dużo ludzi było.
Standard. To chodzi tak tylko o to, żeby się przejść i pochodzić, a nie żeby coś znaleźć.
Dokładnie, no ale jak na kibelek te 4 złote zarobimy, to <laughs> to się może w życiu przydać.
O, to.
Powiem wam, sytuacja dość nieciekawa. Z pogodą, popatrzcie, tu dość ładnie w miarę. A tutaj co idzie? O kurde, chyba nas za chwilę przegoni z plaży.
To bardzo cieszę, że tu jest tyle ludzi, że oni wszystko tu pogubią, a potem my to znajdziemy.
No. Rana będziemy tonę pieniążków. Patrzcie się, 22 stopnie, tyle ludzi. Bida, bida, no ale jest jednak zimno. Dobra, kochani, po plażowaniu porannym idziemy się meldować na pokoik. Willa, w której mieszkamy, nazywa się Agat. I wchodzimy do takiej piwniczki. Już tu byliśmy w zeszłym roku i dlatego no coś fajnego. Sprzęt AGD i nasz apartment. Jeden pokoik, dwuosobowa wersalka, dwuosobowo. A tu
Cześć.
nasze łóżeczko, szafa. No nic więcej nie trzeba. Coś pięknego. Żyło się to miejsce tak bardzo z tego względu, że jesteśmy w podziemiu. I tu taka łazieneczka. My odpocząć troszeczkę, poczekamy na znajomych i zapraszamy Was na obiadek. Zobaczymy, co ile kosztuje, porównamy ceny do zeszłego roku. Dobra, kochani, tu co w zeszłym roku byliśmy, obiadek. Idziemy szamać.
No i tak to wygląda. Rybki.
I surówki będą, tak?
No i kochani, tak to wygląda. Cenowo. To trzeba porównać, bo tak mówią wszyscy, że drogo nad polskim morzem, no ale jest wszędzie tak samo. Cała Polska.
Nie no, w tym roku jest drożej, tak.
Ile zapłaciłeś?
No jest troszkę drożej, no 97 zł, no ten placek tu jest twój.
To masz mój.
Piwo Namysłów 12 zł, schabowy 34. No u nas podobne ceny.
No tak, no taka jest prawda, że podobnie.
Wszędzie jest podobnie, no to w górach nawet jeszcze.
To wy w bogatym rejonie żyjecie.
Jakbyście tak, ale słuchaj.
No. A u was jest taniej?
Aha.
Nie, u nas jest drożej. U nas jest drożej, mam wrażenie, w jakichś tam knajpach, nie?
<laughs>
Nie chodzimy po knajpach.
Można drogo zjeść, ale można też zjeść tanio, no.
Tak, jak sobie zrobić w domu.
Nie jest to pięciogwiazdkowy lokal. No i takie porcyjki.
No nie za bogate.
Nie za bogate,
Na szczęście nie jestem zbyt głodna.
ale były tu większe były te porcje kiedyś. Ale dobra, zobaczymy, czekamy na nasze.
Myślę, masz większego.
A tu ten po parysku. No mój placuszek chyba najlepiej wygląda. Zobaczymy, jak smakuje.
Na pewno jest najbardziej niedobry. Jak jest największy.
Zobaczymy, co wyjdzie.
No, mogę ci
No przecież to ja piję, coś tam, wiesz. Ale co pociesza za mnie.
A my? No kurwa, lać mi się chce, no.
No to walcz ją.
Wal w gacie, nie?
Także jest nagroda.
Oczywiście aktor nic nie dostaje, żeby nie było.
Jest nagroda ufundowana przez no Noktę, nie? Sklep Nokta, znaczy producenta wykrywaczy w współpracy ze sklepem Green Camo. Proszę bardzo, Rafał.
To jest jakiś żart chyba.
Nie, gratulacje.
Nie, to nawet zobacz, za trzecie miejsce, nie?
To jest chyba żart.
To jest dla ciebie.
Ja pierdzielę.
No.
No, także kurde.
Dzięki. Dzięki wam wszystkim.
Brawo!
Drugie miejsce, drużyna pani Misiowskiej.
Drugie miejsce dla Moni.
Popatrzcie, coś pięknego. Jaka kasa jest złożona, jakie serce jest złożone. Chuj kasą. Ale jakie serce jest złożone. Do środka. Do środka, do zewnątrz. Wszystko od nowa zrobione. Garbusik. Przypuszczam lata 60., 70.
Nadzieję mam, że znajdę cię.
Tak 17 lat. 9 rano, my już na śniadanko zawalamy, jest następny dzionek. Wczoraj my trochę potańczyli, pobawili się, pośpiewali karaoke. Tu wam teraz stawiam taki króciutki utwór kompromitujący nas, znaczy szczególnie mnie, bo Patrycja coś tam nie dużo umie. A ja tak po prostu tylko całe życie mówiłem, że
Że musi to spróbować zrobić.
No właśnie, nigdy nie byłem na karaoke, ale całe życie mówiłem, że lubię śpiewać. Nigdy w życiu nie powiedziałem, że umiem. <laughs> Kochani, taka tawerna. Śniadanko przyszliśmy zjeść. Zaraz zobaczycie cenę, porcję. Pokaż, co tu jest ciekawego na śniadanko. Za jakie pieniążki. My już w sumie zamówili, ja już patrzyłem się na tą kartę. Patrycja się zamówiła naleśniki z tworogiem, a ja mam omleta z trzech jaj, z szynką i serem. Na bogato.
Głodna jestem.
Głodna jesteś? Ty jesteś głodna plażowania, bo Patrycja lubi słońce. A ja raczej słoneczka to tak nie za bardzo, kurczę. Namiot my fajny kupili, pokażemy wam. Taki plażowy. <laughs> No właśnie, z tym rozkładaniem to było przez... No ile my go składali?
Rozkładanie bez problemu.
Taki samo rozkładający przez 15 minut my go... Przez 15 minut my go rozkładali i dziewczyny tam googlowały, jak to się w ogóle robi, żeby składali, przepraszam. Kawka czarna była?
Herbaty nie było żadnej?
Nie, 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 nie było. Ktoś się chyba pomylił. Mam nadzieję, że nie ja. Bo Patrycja chciała kawę czarną. Jak smakuje?
Bardzo dobre.
No fajnie to wygląda. No i dotarł omlecik. Już się dobrałem do jedzenia, bo... A Patrycja mówi, że kurde, czemu nie nagrywasz? A po śniadanku plażowanie. W końcu, nie?
No.
Jezus, jak ja nie lubię tego słońca i tego zgiełku. No ale żoneczce się nie odmawia. No i co, w końcu plażowanie.
Tak.
<laughs> My z Patrycją przyszli nad morze, w końcu się popalać. Nie idziesz do wody?
Nie, na razie idę do słoneczka.
Idzie do słoneczka.
Czego się cieszysz?
To jest miny Amelii.
Moja córka na obozie sportowym. A gdzie była w sumie? <laughs> Gdzie?
Czarny Dunajec.
Kochani, mamy ostatni dzień, wyjazd. Dobra, idziemy na śniadanko, wyjeżdżamy stąd. Było niesamowicie. Najgorsze są zawsze powroty.
No kochani, my kończymy naszą przygodę. Dotarliśmy ostatni raz nad morze się pożegnać. Wczoraj padało, a dzisiaj piękna pogoda. Cudo, ale wiaterek wieje, taki dość chłodny. Ale jest super. Dobra, to do następnego. Trzymajcie się.
Jest auto. Ja pierdzielę.